Z tyłu mam Ciuchland House, będę nagrywać. Tutaj co mam? Nie, tutaj nic takiego ciekawego nie mam. Tak, tylko Ciuchland House jest z tyłu i moja bluza. Tu są kalendarze. Zdrówko wasze, piję sobie koktajl. Mleko owsiane, jeden banan, garść y, mrożonych malin i dwie łyżki mojo waniliowego. Smakuje wakacjami. Nagrywa się, nagrywa się. Jadę, słuchajcie, po biżuterię. Jadę wybierać, nie to, że wybierać, ale uzupełniać zapasy biżuterii. Słuchajcie, robimy teraz takie duże dotowarowanie na, um, na okres właśnie jesienno-zimowy. Już nam się pokończyły łańcuszki i jadę do hurtowni. Jadę z naszą projektantką. Dzisiaj Darek zostaje, zawsze on się tym zajmuje, ale dzisiaj ten zaszczyt przypada mnie. Mamy bardzo dużo nowych wzorów, może wam później pokażę co i jak. I udało nam się w końcu obniżyć ceny, z tego jestem tak dumna, po prostu ja uwielbiam po prostu sprzedawać towar taniej. Wiem, że powinnam sprzedawać drożej i zarobić, ale wolę, żeby więcej osób mogło sobie na niego pozwolić. Także zaraz wychodzę, jest rano. W ogóle mieliśmy znowu ciężką noc, słuchajcie, jakieś rotawirusy panują. Najpierw my byliśmy z Darkiem chorzy, ale strasznie nas bolała głowa. I to się chyba połączyło z tym, że za oknem zmieniła się pogoda tak diametralnie. Wiecie, najpierw było słońce, a jak my zachorowaliśmy, po prostu zrobiło się zimno. I tak się <laughs> męczyliśmy, jak jakieś dziadki się czuliśmy, naprawdę. Podobno jest teraz plaga w przedszkolach. W ogóle wyjeżdżam, słuchajcie, w przyszłym tygodniu. Po raz pierwszy będę mieć wyjazd. Mama wyjeżdża. Mama wyjeżdża po, po raz pierwszy. Nie będzie mnie na noc, wyobrażacie sobie? Dla mnie to jest takie przeżycie. Ja wiem, że przeżywam strasznie, ale no jeszcze młodej nie zostawiałam na noc. Na północy tak. Gdzieś tam szliśmy, czy na wesele, czy na imprezę. Zawsze tam po północy wracałam, czy na festiwal. O! Wezmę sobie mój magnes. Muszę, muszę magnes. Ostatnio, na moje zmęczenie. Wyjeżdżam, słuchajcie, do Manchesteru. Jedną noc wprawdzie, na, na jeden dzień, ale i tak to będzie wow. Słuchajcie, jadę na event i udało mi się na ten event wkręcić Ewę, Koktajl i Sarunię. I się tak z tego cieszę, że się spotkamy. Nawet nie wiem, czy się bardziej cieszę z eventu, czy z tego, że spotkam się z dziewczynami i że je wkręciłam po prostu. No, także mega się cieszę, że spotkam się z dziewczynami i wczoraj po prostu do nocy pisałyśmy. Nie mogę się doczekać, że się z nimi spotkam. Po prostu to, że będę widziała Ewę i Sarę, to jest... Myślałam, że już w tym roku się nie spotkamy. Wiecie, myślałam, że już nigdzie nie pojadę w tym roku. A tu taka niespodzianka, takie zaproszenie i mówię, kurczę, no muszę pojechać. No głupio by było nie pojechać. Już kiedyś odmówiłam im, w sensie yy, tej firmie odmówiłam przyjazdu, ze względu na to, że właśnie nie mogłam zostawić córki. Ale mówię, nie, tym razem nie odmawiam. Pojadę i spotkam się z dziewczynami i sobie zabalujemy. No, należy mi się, mamie się też należy. Chociaż pewnie cały wyjazd będę przeżywać i dzwonić do nich i pytać, czy żyją i czy dom się nie zapalił i czy dziecko zjadło. Mamy, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, w jakim wieku były wasze dzieci, kiedy po raz pierwszy je zostawiłyście na noc. Nie chodzi mi o to, wiesz, z kimś, tylko na noc u kogoś, czy z ojcem, czy, czy z babcią. Chodzi mi o to, że nocowanie. Wiem, że dwa lata to jest, wiecie, to dla niektórych, a dwa lata to ja już dawno zostawiałam moje dzieci u dziadków, nocowały pięknie, jadły wszystko w nocy. Ale wiecie, każde dziecko jest inne. Niektóre, wiecie, w nocy szukają mamy, niektóre muszą, chcą jeść w nocy, niektóre chcą pić w nocy, niektóre płaczą w nocy, niektóre nie śpią w ogóle. Różnie jest z dziećmi. Po prostu jak słucham u znajomych, no to nie ma idealnych sytuacji, także Albo jest idealna sytuacja na przykład z jednym dzieckiem, później rodzi się drugie i już nie jest idealnie, bo się okazuje, że drugie dziecko już nie jest takie jak w zegarku. Więc napiszcie mi koniecznie na dole, jak to było u Was, kiedy Wasze dzieci zostały same. To był e, Browsings dwójka. Ogarniam się, kochani, i uciekam do hurtowni kupić srebro.
A, przyszły moje nowe blachy, jak widzicie. Wow, do pieca. Takie płaskie i teraz zamówiłem takie, to są pojemniki gastronomiczne. Zobaczcie, są chyba ze stali nierdzewnej. I ja sobie w nich będę piekł ciasta i będę w nich piekł lasagne.
Teraz zgubiłam kolczyk.
Już nowe rzeczy już zgubiłaś.
Nie, wiesz co, bo ja chciałam iść nagrywać, ale mi też ten, zgubiłam.
Co ja z nią mam, słuchajcie, raz, raz jest dobrze, raz jest źle.
Dobra, chodź, bo mi już jest gorąco. Jeszcze zabrać to.
Już marudzi, już tutaj źle, już kwiaty źle.
Daj. Daj. Okej, pierwsze kolczyki, jak widzicie, trzy kółeczka. Śliczne, minimalistyczne. Oczywiście wszystko to jest srebro, jak zawsze. Naprawdę solidne. Te kolczyki przepiękne. Na górze, zobaczcie, kółeczko z kryształów, więc myślę, że pięknie się prezentują. Kolejne to są gwiazdki, też na cyrkonii. Mamy naprawdę fajny teraz wybór tych kolczyków wiszących. Chcieliście kolczyki wiszące, to mamy. Te są troszkę mniejsze, widzicie? Idealne będą na nadchodzące miesiące. Też pięknie się błyszczą. W ogóle bardzo ciężko jest zrobić zdjęcia biżuterii i powiem wam, że na przykład zdjęcie naszyjnika korony nie oddaje mu, nie oddaje go, wiecie, jak wygląda w rzeczywistości. Przepiękna jest ta biżuteria na żywo, jeszcze ładniejsza niż, niż jak, jak ja wam pokazuję, czy gdzieś tam niż na zdjęciach. Kolejne kolczyki minimalistyczne wyglądają tak. Tutaj mamy na górze tak, też taką cyrkonię, w środku rurka i na końcu kółko. I też są wiszące, długie. Takie kolczyki zawsze wydłużają nam buzię. Już tak wyglądają. Lubię siebie w ogóle w tych wiszących kolczykach. Kolejne, które strasznie chciałam do nas wprowadzić, to gwiazda i księżyc. Po prostu boskie i też mają cyrkonię tutaj na górze i na dole. Mój glow dzisiaj Katosu rozświetlacz. Fajnie wygląda, jak kilka zawiesicie, albo zrobicie do tego kółko, czy, czy nasze kolczyki, gwiazdki. To będzie super wyglądać, jak macie kilka dziurek. I mamy, słuchajcie, ograniczone ilości, około czterdzieści sztuk z, właśnie z tych kolczyków, więc jak Wam się coś podoba, to kupujcie, bo już nie wiadomo, czy będą. To różnie bywa z tymi dostawami. I jeszcze jedne takie na łańcuszku. Tutaj mamy taką rurkę, one są bardzo lekkie, takie bardzo długie, ten bardzo minimalistyczne, zobaczcie. To wygląda przepięknie. Ekstra to wygląda, naprawdę. Są o wiele dłuższe, zobaczcie, niż te. I jeszcze jedne, które mi się niesamowicie podobają, to są takie dwustronne koniczynki. Koniczynki, kwiatki, nie wiem jak to nazwać. Też z cyrkoniami. I słuchajcie, zakładamy je tak, że najpierw zakładamy normalnie kolczyk, później z tyłu tą, ten fragment, to będzie bardzo tricky, o, poszło łatwo. I dopiero naszą zatyczkę. Muszę Wam pokazać z bliska, jak to wygląda.
Super się prezentują, co? Chcemy właśnie szukać często takich innych rozwiązań, takie inne wzory, żeby to były kolczyki, których nikt inny nie ma. Uważam, że są prześliczne, są niesamowicie oryginalne. Takie właśnie dwustronne kolczyki. Także wszystko jest ze srebra, wszystko jest dostępne na naszej stronie, zaglądajcie. Mamy nowe, lepsze ceny. Wszystko jest srebrne i przepięknie pakowane, więc idealnie nadaje się na prezent. Chłopaki, możecie kupić swojej żonie, dziewczynie, na pewno się ucieszy. Dobra, kochani, ja teraz uciekam nagrywać, bo mam przed sobą wiele, wiele kalendarzy i mnóstwo sprzątania w pokoju. Także cieszę się, że zostaliśmy sami w domu i że możemy w końcu to ogarnąć. A Darek się bierze za składanie.
Moi drodzy, zobaczcie, co ostatnio dopadłem na West Wingu. Udostępniam wam kod, który daje wam sto złotych zniżki na zamówienie powyżej chyba czterystu złotych. I to jest moja nowa zdobycz. I tu taka czarna matowa micha. A tu mam maty na makaroniki. Długo tego szukałem. Każda mata jest z innego sklepu, bo oczywiście nic nie było na stanie. Te są do dużych makaroników X X L, a te są do malutkich makaroników. A tutaj takie <laughs> malutkie czarne babeczki. Było ich dzisiaj mnóstwo, a zostały tylko cztery. Bo kto je zjadł? <laughs> Piotrek, zjadłeś wszystkie, czy ja znalazłeś jedną? Ile zjadłeś, przyznaj się? Trzy tylko.
Kolejny dzień. Przyjechaliśmy, słuchajcie, do koszyków na śniadanie. Umówiliśmy się z Justyną, z Johnem i z ich rodzicami. Wyobraźcie sobie, że byliśmy w tylu knajpach dzisiaj, próbowaliśmy znaleźć miejsce, gdzie zjeść, ale wszystko jest zajęte, po prostu wszędzie trzeba już robić rezerwację. Chodzenie na śniadanie zrobiło się tak popularne. Ja wiem, że wiele z Was uważa, że to jest przesada, żeby iść gdzieś na śniadanie, ale uwierzcie mi, że śniadanie jest idealnym, idealną porą, żeby się spotkać, bo, że tak powiem, nie rozwala wam dnia, bo jeżeli chcecie coś zrobić w domu, czy, czy wrócić wcześniej do domu, a umawiacie się na obiad, no to najczęściej już później wam się nic nie chce. Jak się umówicie na śniadanie, cały dzień przed wami, więc takie jest moje tylko zdanie. I Darka też chyba. Osoby z różnych firm na jakieś lunche firmowe, biurowe umawiają się właśnie na śniadania lub wczesne lunche, żeby nie psuć sobie jakby całego dnia, całego planu dnia. Gotowa pani? Także koszyki są... <laughs> Lubię fajnie torebeczki. Koszyki są zawsze dobrym rozwiązaniem, natomiast e, pamiętajcie o tym, że jest bardzo drogi parking i że lepiej zaparkować na zewnątrz, jak nie chcecie płacić. Trzymaliście mi windę?
Tak.
Dzięki! Znowu jesteśmy chorzy. Mam już tego dosyć, powiem wam, że ja nigdy nie chorowałam. Poczekaj, nagrywam! Jak byłam chora, to raz, raz, dwa razy w roku, tak wiecie, na przeziębienie, a teraz po prostu non stop. Od kiedy mała skończyła dwa lata, masakra. Olej i czosnek. Darek już wydobrzał, Darek najszybciej z nas wydobrzał, ale powiem wam, że wkurza mnie to, po prostu mnie to wkurza, tym bardziej, że szykuje mi się ten wyjazd i boję się teraz, że nie wyjadę, jak się rozłożymy. A jak mi się dziecko rozłoży, to ja nie pojadę, nie ma po prostu opcji. Nie ma opcji.
Także dzisiaj siedzimy w domu. Miałam w ogóle wielkie plany, miałam nagrywać, miałam gdzieś jechać. W końcu zrobiłam zakupy, które miałam zrobić stacjonarnie, wszystkie przez internet. Kupiłam nowy kalendarz Sephory, więc będą dwa. Będzie ten gorszy, tańszy i będzie ten z Favorites, czyli ten zarąbisty. Kalendarze się tu piętrzą coraz bardziej. Muszę też nagrać film na poniedziałek jeden. No ale dobra, idę zgrywać materiały, a zabiorę was do kuchni, gdzie Darek dzisiaj będzie cały dzień gotował. A tu był wczoraj nagrywany mój haul Bonprix z mamą, pojawi się na kanale. I powiem wam, że był bardzo udany ten haul. Muszę to wszystko teraz wyjąć yy, i wyrzucić pudełka, bo nic nie odsyłam.
Dobra.
Patrzcie, jak mój mąż kroi. A tu szusz.
No bo no coś nowego dodała.